Gusła nasze moc straciły. Nie pokorze się twój miły.
Tyn niedobry, tamtyn zły. Ôna chyba coś wyciblŏ.
Szac! To niy je małe piwo, co go łykniesz i zaszumi.
Dziołchy z Rudy ci pomogōm.
Mōndre sōm i dużo mogōm.
Jest taka Gita Suwnicowa.
Wypływōmy w środek morza. Trzeba chycić ci węgorza.
Kaj sie schowoł, kaj sie skrył synek, co by do mie bōł? Kaj sie skrył i kaj sie schowoł taki, co by mie pasowoł?
Haltuj z gŏdkōm niypotrzebnōm.
Dość ôzdobny.
I robotny.
I porzōndny.
I samotny.
Porzōndno, gryfno, mo pōmiyszkanie. I to jest benek dla mnie zadanie.
I je tak inteligentny.
I do ônaczyniŏ chyntny.
Kobiety, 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 jesteście przecudne niestety. Kobiety, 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 my tak nie umiemy, niestety.
Mo inakszy trocha sznyt, no, być gorolym to niy wstyd.
Jŏ je terŏz cołko furt. Tyś je choby woda z Lourdes.
Gita story, Gita story, to jest lek na złe humory. Gita story, Gita story, kto nie wierzy, ten jest chory.